Mój kolega Dawid zaraz będzie śmiesznie bekał. Ja też mogę. Ale najpierw będzie coś takiego. Najpierw on.
Na, ra- na razie y, pijemy, żeby dobrze beknąć. Oddaj!
Czekaj! Zaraz pokażę wam jego... Dobra. A oto zaraz przyjdzie Dawid! A...
Gdy pojawia się Chuck Norris, napięcie rośnie. Ludzi świeże bułeczki na śniadanie. Że teraz wszyscy mówisz świeże pieczywo nie tylko o poranku. Teraz bułka kajzerka za dziewiętnaście groszy oraz parówki sokoliki za dwa czterdzieści dziewięć.
<coughs> No, a więc to jest takie. Mm, super.
Żabka, bliżej ciebie. O ja cię serce, ależ ty szybko bijesz.
Teraz patrz.
O, dzięki mistrzowi
Ping!
Czy kierujesz się sercem, czy rozumem, wybierz Neostradę na dopingu. Teraz pięć razy szybszy w niższej cenie.
Do!
Neostrada zmienia się
Ping!
Dla dziecka każdy spacer to wielka wyprawa.
Halo! Zaraz będziemy odlotowo bekać.
Zabierz ze sobą nową wygodną które zawierają wapń i witaminę C dla mocnych kości.
Mama powiedziała, że o dziesięć. Dobra.
Munch, mnóstwo pyszności dla mocnych kości.
Dobra, dobra, zaraz będę bekał.
Dlaczego jeszcze nie składa pozwu rozwodowego?
Hmm?
Nie oszczędza stresów ciężarnej partnerce oraz oblicza sławy alkoholowe problemy polskich gwiazd. Twoje imperium aż czterdzieści osiem stron za jedyne złoty sześćdziesiąt. W poniedziałek w piątkach.
Nie wiesz? Wie Polska cała, że w Netto najtaniej. Od poniedziałku w Netto M K Cafe Premium czterysta gramów plus dziesięć procent gratis za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ruskie smaki pięćset gramów plus sto gramów w prezencie za jedyne zero dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja próbuję.
Netto więcej za mniej.
Że...
Sąsiedzie,
Zaraz chyba
Uwaga, uwaga, będę śpiewał.
Będziesz żałował.
Królem
Może będę śpiewał.
Aż cztery składniki, poczwórne działanie. A kosztuje tyle, co preparat z jednym składnikiem. Proliber.
A więc teraz będzie bekanie. Uwaga! Nie puszczaj.
Usunąć taki brud? To niemożliwe.
Ale nie sam
Dobra, Dawid.
niż pór. Za chwilę siłą natychmiast włącza się do akcji. Teraz aż do pięćdziesiąt
Do której możesz być?
Do dziewiętnastej dziesięć.
Polityczne trio dziś w faktach. Po faktach Wojtek Olejniczak, Ryszard Czarnecki i Paweł Grodzki będą moimi gośćmi.
Dobrze. Y, Znacie nas z drugiego bekania, a tu będzie druga nasza część.
Zapraszam do dwadzieścia cztery. Niepełnosprawni sportowcy już na mecie. Londyńska paraolimpiada zakończona wielkim sukcesem naszych
Ten.
To po po.
reprezentantów.
I...
Dziewiąte miejsce w klasyfikacji medalowej.
Co ty? Śmiejesz się jeszcze?